Jaki biały?
Biały, tak. Uderz to.
Nie.
Brawo, Kamil.
Ja tak ze mną. No. Tak! Jest! Kuzin weź. Nie. Nie. Tak. No nie. Ale ładnie, kurwa.
Oj.
No.
To mi potrzebne to wszystko. No.
No. Nie. No. No.
Ja musi poprowadzić.
No, kurwa.
No, za plecy. Kurwa, Pogoń cały czas prowadzi.
No, wszędzie. Kurwa.
By się sensacja skreowała.
Wal!
Przewróć się, Maciej.
No to jest kurwa.
No nie, trzeba było się przewrócić, karny był.
O!
Na drugą ligę. Ja pamiętam, lat byłem na Nordstawku.
No, dlaczego teraz?
Wagner jeszcze był.
Liga Europy. Chuj z tą resztą. Ja mówię, to nie chcę.
Ale takie plany. Stepa zajęła w bramce, to
Ady.
tak dałem, to 110.
Brawo!
Brawo!
Teraz! Na pędzę, brawo.
Szeroko tam masz tego! Augusto, ajej.
Spróbuj! Spróbuj!
Brawo!
Nie, już głupieli po prostu.
Brawo.
Oj, Dudi!
O!
Oj, Dudi!
Brawo, Gapa! Dawaj, jedź! Jedź, Gapa! Odpowiednio. No nie no, z Żytomierza razem.
Tak.
Erika nie ma to.
Dudi? Dudi.
Jeszcze raz. Lekko, lekko. Nie.
To? Nie, August, no.
No.
No niech
To strzeli?
Skończył przed czasem.